Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj 10 konkretów. Wiecie, że ja lubię czasami polać wodę, troszkę sobie pofilozofować, ale sytuacja jest bardzo trudna, nieprzewidywalna. Jak się zachować teraz, jeżeli jesteś artystą, twórcą, filmowcem, fotografem? Oto moje przemyślenia, moje doświadczenia, to co ja sam u siebie wdrażam, być może Wam też pomoże. Więc lecimy. Punkt pierwszy to redukcja negatywnych informacji. Zredukuj sprawdzanie newsów. Kiedy dzieje się taka dziwna sytuacja, z którą nigdy nie mieliśmy do czynienia, no ja sam łapię się na tym, że mam ochotę co chwilę odświeżać serwisy, które podają wiadomości, ale to nic nie daje oprócz tego, że nakręca tę spiralę strachu, ponieważ wystarczy, jak zajrzysz tam dwa razy dziennie. Normalnie, w normalnych warunkach powiedział, że w ogóle nie ma sensu patrzeć na te newsy, ale trzeba być poinformowanym, trzeba wiedzieć, czy coś się nie zmienia w naszym życiu, czy nie trzeba jednak zrobić większych zakupów, czy może dostaniemy jakieś ulgi z ZUS-u, no nie wiadomo. Ale dwa razy dziennie wystarczy. Jeżeli masz się dowiedzieć o czymś turboważnym, i tak się dowiesz. Ktoś do ciebie zadzwoni, rodzina ci o tym powie, najbliżsi. Punkt drugi to zrób sobie uczciwą ocenę sytuacji. Na czym stoisz? Jakie masz zasoby? Czym dysponujesz? Jakie tematy są rozgrzebane? Jakie są niedokończone? Kto ci nie zapłacił faktur? To wszystko musisz sobie zebrać i zobaczyć, co tak naprawdę jesteś w tej sytuacji w stanie z tym zrobić. Tak na chłodno ocenić. W takim codziennym pędzie często mniej pilne sprawy gdzieś odchodzą na bok albo zostawiamy sobie na później załatwienie jakichś spraw. Teraz musisz mieć świadomość po prostu wszystkiego, co się dzieje, bo każda z tych rzeczy może mieć dużo większą wartość albo może się stać dużo większym obciążeniem. Jak już wiesz mniej więcej, na czym stoisz, no to punkt trzeci, minimalizacja kosztów. Zastanów się, gdzie możesz zredukować swoje jakieś comiesięczne zobowiązania. Czy możesz negocjować na przykład, nie wiem, jakieś swoje wynajmy, swoje leasingi, czy może możesz porozmawiać uczciwie z ludźmi, z którymi współpracujesz i powiedzieć: słuchajcie, jest taka i taka sytuacja, musimy przez to przejść, czy zgadzacie się na takie i takie warunki? Da się dużo ustalić, jeżeli uczciwie zaczniesz rozmawiać z ludźmi, bo wszyscy jesteśmy w tej samej trudnej sytuacji i musimy sobie jakoś pomagać, żeby po prostu przebrnąć przez taki kryzys, który no, nadejdzie na pewno, bo cała gospodarka spowolniła, więc to się będzie odbijać echem przez długi czas, nawet jeżeli uda nam się dosyć szybko wyjść z domów i zacząć pracę. To i tak to będzie się odbijać echem. Punkt numer 4. Zadzwoń do swoich klientów. Dowiedz się, jak wygląda sytuacja, czy wszystko u nich stanęło, czy działają normalnie, bo niektórzy też bardzo zyskują na tej całej sytuacji. Wszyscy jesteśmy teraz postawieni przed serią wielu trudnych, różnych wyzwań, decyzji. Warto pokazać Twoim regularnym, stałym klientom, że gdzieś jesteś, myślisz o nich, w razie czego jesteś w stanie ich wspomóc. Nawet jeżeli to nic nie zmieni w tej chwili, to gdzieś im zostanie taka pozytywna myśl, że w momencie, kiedy było źle, to ty gdzieś tam też myślałeś o nich i kto wie, może to w przyszłości zaprocentuje, więc dbaj o te relacje, które masz w biznesie. Number 5 na mojej liście to hasło: działaj kreatywnie, działaj odważnie. O co chodzi? O to, że to jest właśnie czas, gdzie jeżeli miałeś jakiś pomysł odjechany, nietypowy, to to jest czas, żeby to zrobić, żeby się pokazać. Dużo ludzi teraz siedzi, konsumuje treści, to po pierwsze. Po drugie, zmieniły się zasady gry. Jeżeli miałeś pomysł, który wydawał ci się, że się nie przebije, być może teraz właśnie poleci na fali wszystkich newsów. No tutaj przykładem jest ten film z drona z Warszawy, gdzie widać było pustą Warszawę. Nagle to obiegło wszystkie telewizje. Jeżeli nie masz nawet zleceń, a zrobisz coś takiego, co porwie ludzi, no to coś się zacznie dziać. Jeżeli się zastanawiałeś, czy się do kogoś odezwać, czy komuś coś zaproponować nietypowego, teraz możesz iść na całość, spróbować, zadzwonić. Jak się nie uda, to przynajmniej wiesz, że to się nie uda, ale jeżeli masz jakąś szaloną myśl, no trzeba ją wykorzystać. Teraz sięgamy po nietypowe rozwiązanie, bo sytuacja jest taka, jakiej nigdy nie było za naszego życia globalnie. No i punkt szósty wiąże się z tym piątym, czyli twórz content, rób rzeczy, pokazuj w internecie to, co masz. Nie można teraz dać wygrać strachowi, niepewności czy nieśmiałości. Trzeba puszczać to wszystko w świat. Niech leci, niech działa, nawet więcej niż wcześniej. Ograniczenia bardzo często pobudzają kreatywność, więc jeżeli nie możesz wyjść z domu albo nie możesz wielu innych rzeczy zrobić, no to się zastanów, jak wykorzystać to, co masz tu w tej chwili, bo na pewno coś wymyślisz, coś ciekawego, coś, co zaskoczy ludzi. Jeżeli macie takie rzeczy, które stworzyliście teraz właśnie, pochwalcie się nimi, wrzućcie linka w komentarz. Punkt siódmy. Jeżeli jesteś W sytuacji naprawdę trudnej finansowo, no to trzeba się zmierzyć z taką rzeczywistością, że dążysz do swoich celów, dążysz do swoich marzeń, żeby być filmowcem, fotografem, ale może to jest czas, kiedy trzeba uczciwie sobie spojrzeć w oczy i cofnąć się 2-3 kroki. Co to może oznaczać? Nie wiem, że wrócisz na jakiś czas do rodziców, do domu, że wynajmiesz miejsce w pokoju studenckim, a nie będziesz miał swojej kawalerki. Nawet to, że zostaniesz dostawcą Uber Eatsa. Być może trzeba schować dumę czy ego do kieszeni, no i zapracować na to, żeby w ogóle przetrwać, żeby móc dalej gonić te swoje marzenia, jak już sytuacja trochę się uspokoi. Ja bym chciał coś mocno podkreślić. To, że jeżeli zrobisz taki krok, coś takiego się wydarzy, to nie jest w ogóle powód do wstydu. To jest twoja świadomość i twoja dojrzałość, bo lepiej robić cokolwiek, co zapewni ci cash flow, nawet niewielki, niż mówić, jestem filmowcem i siedzieć na tyłku i powiększać sobie debet. Bo potem będzie dużo trudniej, a jak masz taki mindset, że ciśniesz do przodu, no to cokolwiek musisz zrobić, to to zrobisz i nawet chwal się tym, bo to buduje bardzo fajnie historię, że dążysz do celu no matter what. Nawet ja mam taki plan, nazwijmy go D czy E, bo jeszcze mam kilka innych pomysłów w zanadrzu, że jeżeli by naprawdę było totalnie, totalnie źle, no to jest firma rodzinna, którą zresztą możecie sprawdzić, ekologiczny.pl, taka mała reklama. No, oni sprzedają mydła ekologiczne, herbaty, w tym sporo herbat na odporność, więc w tej chwili ten biznes idzie, więc mój taki plan gdzieś daleki jest taki, że jeżeli będzie naprawdę źle, no to pojadę i będę razem z rodzicami pakował paczki. I whatever it takes, whatever it takes. Punkt ósmy, po prostu punkt ósmy, dbaj o siebie. Brzmi bardzo ogólnikowo, ale pamiętaj, że ten wirus atakuje ludzi, którzy są schorowani, którzy być może nie dbają o siebie, palą papierosy. Ci mają większą szansę na trudniejsze przejście tej choroby. I to się w ogóle tyczy całego życia, że jesteś dużo bardziej produktywny, produktywna wtedy, kiedy pijesz dużo wody, dbasz o jakąś równowagę, jeśli chodzi o odpoczynek, sen, kreatywność wtedy też jest lepsza. To wszystko trzeba jakoś poukładać i wydaje się, okej, no ale nie mam czasu, przecież pali mi się pod tyłkiem. Ale jeżeli nie masz tego poukładanego, no to nie masz takiego filaru, który pozwoli ci utrzymać tą równowagę i przejść po tej trudnej drodze, która nas wszystkich tutaj czeka w przyszłości w biznesie. Punkt dziewiąty, trochę lżejszy. Jeżeli jesteś już na tym home office, to przynajmniej planuj, przynajmniej rozpisuj sobie jakieś rzeczy, procedury, może popraw swoją stronę www. Jest bardzo dużo rzeczy, które zawsze gdzieś leżą z tyłu, które są mniej pilne, ale trzeba je zrobić. No może to jest teraz czas, żeby je właśnie zrobić, to na pewno zaprocentuje w przyszłości. Ostatni punkt, jak już trochę złapiesz wiatr w żagle, to wyciągnij wnioski na przyszłość. Co mam tutaj na myśli? Zbudowanie sobie jakiegoś bezpieczeństwa finansowego, poduszki, która pozwoli Ci w razie czego przetrwać najtrudniejsze okresy gdzieś w przyszłości. Dywersyfikację przychodów, czyli na przykład tworzenie stoków, które dają bierny przychód, plus posiadanie różnych rzeczy, którymi się zajmujesz, być może edukacja, może jakieś robienie streamingów, oprócz tego bycie operatorem, montaż. Jak jedno nie działa, to inne pewnie się uruchomią i będą hulać. Trzeba być przygotowanym na to, że jak jest dobrze, to potem zwykle następuje jakieś wyrównanie. Mega ważne jest skupienie się na budowaniu swojego brandu, czy to jest brand osobisty, czy twoja marka firmowa. To jest rzecz, która w sytuacji kryzysowej potrafi cię przenieść do przodu, bo nagle możesz na przykład swoją społeczność poprosić o coś, jeżeli jesteś w dramatycznej sytuacji i im na tobie zależy, jest jakaś relacja zbudowana. To jest mega, mega ważne, ale to jest w ogóle temat już na kolejny odcinek, tak więc tym razem te 10 kroków, jeżeli byście coś dodali, dawajcie znać, bo to są rzeczy, które ja po prostu z własnego doświadczenia wyciągnąłem, ale myślę, że mogą kilku osobom pomóc. Jeżeli się z czymś nie zgadzacie, to też chętnie podyskutuję. Widzimy się niedługo. Teraz filmów będzie pewnie więcej na kanale. Do zobaczenia. No i jeżeli uważacie, że to było wartościowe, no to podzielcie się tym, wyślijcie to komuś, kto być może potrzebuje tego. Bo po to właśnie to robimy, żebyśmy wszyscy sobie jakoś poradzili razem.